Hello, my friends. Wiele wątpliwości budzi pytanie, jak po angielsku powiedzieć, że robimy coś od jakiegoś czasu. No bo since the winter będzie znaczyło od zimy, natomiast for 2 years będzie znaczyło od 2 lat. Kiedy zatem używać słowa since, a kiedy słowa for w znaczeniu od? O tym opowiem sobie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Witam Ciebie w audycji Zapytaj Poliglotę. Masz pytania dotyczące nauki języków? Tutaj znajdziesz odpowiedź. Nazywam się Kamil Kaszubski, jestem siedmiojęzycznym poliglotą, a na tym kanale w każdy poniedziałek uczymy się niemieckiego, w każdą środę hiszpańskiego, a w każdy piątek angielskiego. Słowa since używamy, kiedy chcemy powiedzieć od jakiegoś punktu w przeszłości, na przykład od jakiegoś wydarzenia w przeszłości. Takim punktem w przeszłości będzie też na przykład bardzo często dany rok, dlatego powiemy since 2009, czyli od roku 2009. I ten rok 2009 jest właśnie takim punktem w przeszłości, od którego coś trwa. Takim wydarzeniem czy też punktem w przeszłości może być też na przykład pora roku. Możemy powiedzieć since the last winter, czyli od ostatniej zimy. Tym punktem startowym w przeszłości może być też pora dnia, na przykład since morning, od rana. Może to być też jakieś wydarzenie historyczne, na przykład since the First World War, czyli od pierwszej wojny światowej. Tym startowym punktem w przeszłości może być też jakieś wydarzenie w naszym życiu, na przykład since my son was born, czyli od narodzin mojego syna. W związku z tym zdania ze słowem since w znaczeniu od zawsze będą odwoływały się do jakiegoś takiego właśnie punktu czy też wydarzenia w przeszłości, od którego coś się dzieje. Na przykład I have worked here since 2011, czyli pracuję tutaj od 2011. Czyli rok 2011 jest tym punktem startowym, od którego ja pracuję. I have worked here since 2011. Albo we have been playing tennis since morning, czyli gramy w tenisa od rana. Poranek jest punktem startowym, od którego gramy w tenisa. We have been playing tennis since morning. Lub też we've been friends since the day we met, czyli jesteśmy przyjaciółmi od dnia, gdy się spotkaliśmy. Ten dzień, w którym się spotkaliśmy, jest takim naszym wydarzeniem w życiu Od którego trwa nasza przyjaźń. Właśnie dlatego używamy słowa since. We've been friends since the day we met. Z kolei słowa for w znaczeniu od używamy, kiedy chcemy poinformować naszego rozmówcę, jak wiele minut, godzin, dni, tygodni, miesięcy, lat coś trwa. Czyli kiedy chcemy poinformować naszego rozmówcę, jak długo coś trwa i używamy do tego jakiejś jednostki czasu. Na przykład for 5 hours, od 5 godzin. Mamy tutaj jednostkę czasu godziny i mówimy od 5 godzin. For 5 hours. For 10 days, od 10 dni. Znowu mamy jednostkę czasu, jaką są dni i mówimy od 10 dni. For 10 days. Lub for 8 years, czyli od 8 lat. Znowu mamy tutaj jednostkę czasu, czyli lata i mówimy od 8 lat. For 8 years. Zauważcie, że w zdaniach z for w znaczeniu od nie podajemy żadnego wydarzenia, od którego coś się dzieje, tylko mówimy, jak długo coś się dzieje. Na przykład I have worked here for 5 years, czyli pracuję tutaj od 5 lat. I have worked here for 5 years. Albo we have been playing tennis for 2 hours. Gramy w tenisa od 2 godzin. We have been playing tennis for 2 hours. Lub we've been friends for 10 years. Jesteśmy przyjaciółmi od 10 lat. We've been friends for 10 years. W związku z tym, w zależności od tego, czy chcemy wiedzieć, od jakiego punktu startowego, od jakiego wydarzenia coś się dzieje, czyli since, czy też jak długo coś się dzieje, od ilu lat, tygodni, miesięcy coś się dzieje, czyli for, na różne sposoby zadamy po angielsku pytanie. Na przykład, kiedy spotkalibyśmy na wyspie zagubionej na oceanie jakiegoś rozbitka i zapytali since when have you been here, czyli od kiedy tutaj jesteś, since when have you been here, pytalibyśmy o punkt startowy, o jakieś wydarzenie, od którego ten rozbitek na tej wyspie jest. I wtedy taki rozbitek mógłby nam odpowiedzieć I've been here since the plane crash, czyli jestem tutaj od rozbicia samolotu. I've been here since the plane crash. Teraz wiemy już, od jakiego wydarzenia ten rozbitek na tej wyspie jest. No jest od rozbicia samolotu. Tylko nie wiemy, kiedy ten samolot się rozbił, ile lat, miesięcy temu. Dlatego możemy dopytać how long have you been here, czyli jak długo jesteś tutaj. How long have you been here? I wtedy nasz rozbitek może nam odpowiedzieć, używając już tego drugiego słowa od, czyli for, i powiedzieć I have been here for 10 years, czyli jestem tutaj od 10 lat. I have been here for 10 years.
W porządku, moi drodzy. Nauka języka to przede wszystkim praktyka. Dlatego teraz zadanie dla Was. Którego słowa since czy for użyjecie w zdaniu pracuję nad tym od wczoraj, czyli I have been working on it yesterday. Jeszcze raz, I have been working on it. Tutaj wstawiacie albo since, albo for. Yesterday. Pracuję nad tym od wczoraj. Zapiszcie odpowiedzi w komentarzach, to je dla Was sprawdzimy. Czas na podsumowanie. W języku angielskim, kiedy chcemy powiedzieć, od kiedy coś się dzieje lub od kiedy coś robimy, możemy użyć dwóch słów: since i for. Słowa since użyjemy, kiedy chcemy powiedzieć, od jakiego wydarzenia w przeszłości, czyli od jakiego punktu w przeszłości coś się dzieje. Natomiast słowa for użyjemy, kiedy chcemy powiedzieć, jak wiele dni, godzin, tygodni coś się dzieje, czyli jak długo coś się dzieje i zazwyczaj przy słowie for podajemy jakąś jednostkę czasu, czyli właśnie dni, godziny czy minuty. Już za chwilę cytat ze słówkiem odcinka. Jeżeli to nagranie było dla Ciebie pomocne, udostępnij je, zasubskrybuj i daj łapkę w górę. Pomaga nam to rozwijać ten kanał. Jeżeli chcesz dostawać darmowe materiały i lekcje języka, wejdź na stronę zapytajpoliglotę.pl i zostaw tam swój mail. Dziękuję. At the age of 6, I wanted to be a cook. At 7, I wanted to be Napoleon. And my ambition has been growing steadily ever since. Czyli w wieku 6 lat chciałem być kucharzem. W wieku 7 lat chciałem być Napoleonem. I od tego czasu moja ambicja tylko rosła.